Wielkanoc w minutę, Michał Kobosko. Nadchodzą święta, czas bardzo ważny, czas bardzo specjalny dla wszystkich z nas. Niezależnie od tego, czy wierzymy, czy też nie, to czas wiążący się, kojarzący się z nadzieją, z ożywieniem, z odbudową, ze zwycięstwem sił życia nad siłami śmierci, z szansą na wykorzystanie nowych, pojawiających się szans. W tym roku jest trudno, niezwykle trudno. Po raz drugi z rzędu przeżywamy Wielkanoc faktycznie zamknięci. Przeżywamy te święta, powinniśmy je przeżywać bez wielu spotkań z najbliższymi, bez szansy na rozmowę, bezpośrednią rozmowę, bez wymiany między pokoleniami. To wszystko powinno, musi być odłożone na później. Właśnie po to, byśmy nie ryzykowali, byśmy nie zarażali się, nie rozprzestrzeniali nieświadomie tego, co jest dla nas wszystkich śmiertelnie groźne. Życzę Wam wszystkim, by to były ostatnie tak obchodzone święta. Byśmy mogli wrócić do naszej dobrze nam znanej i tak nam potrzebnej normalności. By ci, którzy mogą i zechcą się zaszczepić, mogli to jak najszybciej zrobić. By ci, którzy wciąż nie mogą pracować, nie mogą prowadzić swoich firm, mogli do tego wrócić, mogli znowu tworzyć. Jesteśmy ludźmi. Wszyscy potrzebujemy bezpośredniego kontaktu, rozmowy, współdziałania, współpracy. Życzę Wam więc, żebyśmy także mogli jak najszybciej porzucić te wszystkie ekrany i zaczęli znowu ze sobą rozmawiać, tak jak ludzie. Życzę Wam jak najbezpieczniejszych, jak najzdrowszych świąt. Wesołego Alleluja.